Cześć, witam Was bardzo serdecznie, jest piątek, czas na kanał Pogromcy Betów. Dziś odcinek trzy w jednym, a więc oznacza to, że podaję typy na piątek, sobotę oraz niedzielę, a na końcu odcinka jest konkurs, w którym do wygrania piłki oraz szaliki ulubionych drużyn, więc wytrzymajcie do końca, jeżeli jesteście nowymi graczami Superbet lub macie zamiar założyć konto właśnie na Superbet. Wytrzymajcie do końca, tam jest właśnie konkurs dedykowany specjalnie dla Was. A jeżeli nie macie jeszcze konta na Superbet, to czekają na Was wielkie bonusy. Gdy przy rejestracji użyjecie kodu P B V I P, Wasz pierwszy depozyt do pięćdziesięciu złotych zostanie podwojony, otrzymacie freebet trzydzieści cztery złote, a przez cały tydzień chroni Was cashback do pięciuset złotych. Link w opisie, zachęcamy do skorzystania z promocji. Tradycyjnie podzielimy sobie odcinek na trzy części, piątkową, sobotnią i niedzielną. Zaraz po części piątkowej będzie konkursik. Konkursik oczywiście dla stałych graczy oraz grupowiczów naszych kochanych, gdzie do zgarnięcia oczywiście pięćdziesiąt złotych na Superbet. No i potem przeniesiemy się do soboty oraz niedzieli, a ja pokażę od razu, co działo się wczoraj. No nie sądziłem, że Chorwacja zadziwi cały piłkarski, piłkarsko-ręczny świat, no i przegra z Czarnogórą. No i właśnie to był jeden, jedyny typ, który wczoraj nam na kuponie zaszkodził, dlatego dziś lecimy za sto dwadzieścia pięć złotych, próg numer pięć na naszej progresji. I jeżeli chodzi o wszystkie ogłoszenia parafialne, to chyba koniec. Ja jeszcze przypomnę, że partnerem kanału jest oczywiście Superbet, no i możecie zerknąć właśnie na ofertę tego bookmachera oraz na promocje przy, przez niego przygotowane na zbliżający się weekend, ale nie tylko, jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. E, tutaj coś mi się Jurek Dudek nie chce załadować, o jest. E, Okej, jest oczywiście Super Spin, gdzie do wykręcenia codziennie jest e, fajny bonusik. Super Slam na trwający Australian Open i jest tego naprawdę dużo, dużo więcej. Jest też również kurs dziesięć na gola Chelsea w meczu derbowym z Tottenhamem, ale to dopiero w niedzielę. Bardzo serdecznie zapraszam do brania udziału w każdej z tych promocji, bo naprawdę w każdej można zgarnąć bonusy, które można potem przekształcić na pieniądze i wypłacić z konta lub grać dalej razem z nami. A jeżeli o graniu mowa, no to chyba już mogę przejść do typowania. Łapka w górę, subskrypcja kanału i lecimy. Zacznijmy od piąteczku. W piątek będę miał dla Was troszeczkę więcej typów, bo aż pięć, więc króciutko o każdym z nich. Zacznijmy od Włoch. Dziś we Włoszech mamy spotkanie pomiędzy Weroną a Bolonią, czyli drużynami w sumie środka tabeli. Ja sobie tylko przeklikam tutaj do Włoch. Jesteśmy przy meczu o godzinie dwudziestej czterdzieści pięć. Verona i Bolonia grające bardzo mocno w kratkę w tym sezonie Serie A, potrafiące zaskakiwać największych rywali, ale również potrafiące zaskakiwać same siebie, przegrywając na przykład, tak jak Verona ostatnio, z ostatnią y, najgorszą drużyną w całym zestawieniu, czyli Salernitaną. Jeżeli chodzi o to, jak ten mecz się potoczy, no to nie będę tutaj ryzykował stawiania w zwycięstwa jednej bądź drugiej, natomiast bramki, e, jakie tracą oraz ile ich strzelają te dwie drużyny, Pozwoliły mi sądzić, że w tym spotkaniu padnie kilka goli. Kilka, ja mam nadzieję, że przynajmniej dwa, ponieważ mój zakład brzmi powyżej półtora gola w całym spotkaniu. To kurs jeden dwadzieścia pięć. No i właśnie w takich kursach będziemy się dzisiaj obracać. Będzie ich, ich aż pięć i zobaczycie, że wykręcimy tą trójeczkę, jak zawsze nam się ładnie składa na progresji. Przejdźmy do drugiego typu. Kolejnym spotkaniem będzie już hokej, konkretnie hokej polski. No i dziś spotkanie pomiędzy drużynami, przynajmniej pomiędzy jedną drużyną, która przed sezonem aspirowała do tego, aby zgarnąć Mistrzostwo Polski. Teraz, teraz już wiemy, że będzie to bardzo trudne, i drużyną, która ostatnimi czasy, ostatnimi czasy od samego początku sezonu, sezonu zbiera ciężkie baty od każdego, z kim gra. Mowa tutaj o oczywiście G K S-ie Tychy i Podhalu Nowy Targ. Gra toczy się dziś w Nowym Targu, ale to nie ma większego znaczenia. Nowy Targ, niezależnie od tego, gdzie gra, czy u siebie na lodowisku, czy też ma wyjazd, i tak ciężkie baty od każdego zbiera. G K S Tychy właśnie na takich zespołach powinno nabijać sobie punkty w tabeli, bo te punkty się naprawdę przydadzą w rozstawieniu, jeżeli chodzi o fazę play-off. jeden dwadzieścia pięć na zwycięstwo hokeistów z Tych raczej nie dziwi, zresztą według mnie i tak kurs jest troszeczkę wysoki. Jeżeli by spadł, no można dołożyć tutaj handicap lub over bramkowy powyżej pięć i pół. Według mnie Tychy powinny to spotkanie wygrać dość wysoko. No i właśnie tak sobie gramy jako drugi typ na naszym kuponie. Kolejnym typem będzie piłka ręczna. Piłka ręczna, która wczoraj sprawiła nam dużo problemów, ale miejmy nadzieję, że dzisiaj problemów nie będą mieć Norwegowie z Niemcami. Dlaczego taki typ, a nie inny? Ponieważ Norwegowie w końcu obudzili się w tym turnieju. Niestety obudzili się oni z Polakami, rozgromili naszych szczypiornistów, dając im swoistą lekcję piłki ręcznej, a Niemcy zagrali z Hiszpanami, gdzie również dostali tęgie lanie. Według mnie to, co dzieje się w kadrze Niemiec, to cała sytuacja z odwoływaniem meczów, z absencjami koronawirusem, źle wpływa nie dość, że mentalnie na piłkarzy ręcznych tego kraju, no to jeszcze oczywiście te braki kadrowe wpływają również na grę na boisku. Jedynka to kurs zero siedem zero, dwójeczka to kurs jeden dwadzieścia. Bukmacherzy również stawiają na pewne zwycięstwo Norwegów. Ja idę właśnie w dwójeczkę po kursie jeden dwadzieścia i możemy przenieść się do następnego typu i patrzę się na ściągawkę, a następnym typem to Liga Portugalska i zespół, który ostatnio kiedy stawiam, zazwyczaj płata nam figle, natomiast dziś, jeżeli tak by się stało, to już byłby naprawdę bardzo duży pech. Mowa tutaj o Benfice Lizbona, która aktualnie skomplikowała sobie naprawdę bardzo sprawę mistrzostwa, a za chwilę, jeżeli nie zacznie wygrywać, skomplikuje sobie sprawę gry w Lidze Mistrzów albo w ogóle w europejskich pucharach, ponieważ Braga kroczy im po piętach. Zagrają oni dzisiaj z Arouką, która znajduje się od początku sezonu w strefie spadkowej, która z zespołami z czubu tabeli raczej nie potrafi grać, a co dopiero mówić o wygrywaniu i strzelaniu goli. Zastanawiałem się nad tym, czy nie zatypować tutaj obie drużyny Strzelał gola? Nie, natomiast tak jak wspomniałem, Benfica ostatnio lubi płatać figle. E, Nie będę stawiał takiego zakładu, gdyż jedna bramka Arouki przekreśla nam kupon. Natomiast pójdę tutaj po prostu w zwycięstwo Benfiki, gdyż e, uważam, że stać piłkarzy e, z, ze stolicy Portugalii na to, aby na wyjeździe takie spotkanie wygrać i dopisać do, do swojego dorobku trzy punkty. Nie będzie to łatwe, natomiast no, tak jak wspomniałem, to mistrzostwo oraz Liga Mistrzów się oddala coraz bardziej. Benfica musi takie spotkania wygrywać. I przenieśmy się do ostatniego, piątego typu dzisiaj. Patrzymy sobie na ściągawkę. No i już wiem, że ten typ nie będzie dzisiaj. O pierwszej w nocy dzisiaj w Australian Open Iga Świątek zagra z Kasatkiną. Iga Świątek, która jest faworytem tego spotkania, która szybkie dwa mecze rozegrała już na tym Australian Open, więc nie ma mowy tu o żadnym zmęczeniu, jeżeli chodzi o formę i poruszanie się na boisku. Taką motoryczność Iga również wygląda lepiej od swojej rywalki. Bukmacherzy stawiają tutaj, tak jak wspomniałem, w roli faworytki, faworytki jeden trzydzieści siedem na Świątek i ja idę w to w ciemno. Uważam, że Iga przejdzie do następnej rundy. Kurs jest zadowalający na razie, jeżeli będziecie chcieli stawiać to wieczorem i kurs by spadł na naszą zawodniczkę, można pójść w handicap gemowy, bardzo serdecznie polecam. To zamyka nasz kuponik na dziś, pięć typów, jak widzicie, i wykręciliśmy kurs trzy dwadzieścia dziewięć, a my postawimy sobie tutaj sto dwadzieścia pięć złotych. Tak, sto dwadzieścia pięć złotych już wpisałem jako piąty próg progresji. Postaw zakład, mieli się, no i ładnie widzicie kupon, który mam, miejmy nadzieję, że już o drugiej w nocy, bo miejmy nadzieję, że Świątek wygra szybko, się zazieleni. No i co? Wiadomo, skończyliśmy typy na piątek, a więc mecz konkursowy na dziś, który pojawi się oczywiście na grupie na Facebooku. Meczem konkursowym z dziś będzie spotkanie Espanyolu z Betisem o godzinie dwudziestej pierwszej. Dokładny wynik tego spotkania wraz z minutą strzelenia pierwszego gola. Nickiem z Superbet i nieedytowany komentarz piszecie pod postem, który właśnie wlatuje na Facebooka, więc na grupie też trzeba być. A za dołączenie do grupy, jeżeli jesteście nowymi grupowiczami, dwadzieścia złotych, więc w sumie możecie zyskać nawet siedemdziesiąt złotych na zakłady na Superbet. Serdecznie polecam, a ja przenoszę się do typów na sobotę. W sobotę będę miał dla Was trzy typy, a zacznijmy od Ligi Izraelskiej, lubionej mojej ligi, która no nie zawodzi, co bym w izraelskiej lidze nie postawił, to się zieleni. E, dlatego przejdźmy sobie właśnie w field piłka nożna, Izrael, sobota. E, I mamy spotkanie lidera z izraelskiej ekstraklasy, czyli Maccabi Haifa. E, dziś zagra z Hapoelem Jeruzalem, który ociera się o strefę spadkową tej ligi. Jeżeli chodzi o to, co aktualnie robi, jak wygląda forma Maccabi Haifa, no to można tutaj tylko składać ręce do oklasków. Wygrywają oni jak leci od pewnego momentu sezonu i nie chcą się zatrzymać. Już cztery punkty przewagi nad drugim Hapoelem Berszewa, a Hapoel Berszewa chyba zaraz straci nawet miejsce drugie na rzecz Maccabi Tel Awiw. My jesteśmy przy Maccabi Haifa, kurs jeden dwadzieścia.
na zwycięstwo właśnie tej drużyny jest trochę niski. Ja nawet bym tu zaryzykował handicap i tak robię zresztą też handicap na drużynę gospodarzy minus półtora po kursie jeden sześćdziesiąt pięć. Uważam, że na ten moment ta, ta seria spotkań się nie zakończy, co więcej, mają na tyle potencjał, aby te dwie bramki z Hapoelem Jeruzalem strzelić i nie stracić żadnej. Poza tym ten zespół ostatnimi czasy chyba od dwa tysiące siódmego roku nie potrafił z nimi wygrać, a więc mówię tutaj o Hapoel Jerozolimia, Jerozolima, dlatego taki pierwszy typ jest na naszym kuponie. Będą trzy, kolejny to Liga Holenderska i tam również podobne zdarzenie, ponieważ A Z, A Z Alkmaar zagra dzisiaj z Cambuur, z Cambuur, z którym wygrywa ostatnie spotkania jak leci, od, tak jak wspomniałem w Izraelu, tak i tutaj od dawien dawna Cambuur nie potrafi chociażby punktu zdobyć z A Z Alkmaar. Alkmaar, który jeszcze nie dorasta do pięt P S V lub Ajaxowi, natomiast marzy o tym, żeby w końcu zagrać w europejskich pucharach. W tym sezonie może się to zdarzyć, jeżeli forma zostanie utrzymana. Aktualnie świętują oni aż dziesięć wygranych z rzędów. Raczej u siebie tej serii nie zakończą i nie jest takim zespołem właśnie jak Cambuur, który im po prostu leży. jeden trzydzieści osiem na zwycięstwo gospodarzy w tym meczu i leci ode mnie na naszym sobotnim kuponie. I ostatnie spotkanie już troszeczkę liga wyżej, przynajmniej jeżeli chodzi o umiejętności, ale jeżeli chodzi o strzelbę rozgrywkowe, to nie. Niemcy i Bundesliga i dziś bardzo ciekawe spotkanie drużyn z czubu tabeli. Tak, ponieważ Hoffenheim sensacyjnie, bądź nie, według niektórych, znajduje się aktualnie na czwartym miejscu tabeli Bundesligi i zagra dzisiaj z drugą Borussią Dortmund. Borussia goni Bayern, będzie to bardzo arcytrudne, że tak wyrażę się w słowach Roberta Makłowicza, zadanie. Hoffenheim na tą chwilę i tak już wykręcił wynik ponad stan. Zresztą w tamten weekend stawiałem tą drużynę przy okazji ich meczu i stawiałem tam, że obie drużyny strzelą gola. Tak też się stało i tu pójdę dokładnie w taki sam rezultat. Na obie drużyny strzelą gola, kurs to jeden czterdzieści, więc bardzo, bardzo duże prawdopodobieństwo wyliczyli tutaj nam bukmacherzy. I tak jak ja sądzę, że to ma tutaj rację bytu, Borussia Dortmund naprawdę ma sporo problemów, jeżeli chodzi o formację defensywną, a te bramki z przodu się pojawiają, wiadomo z kto tam ciągnie tą ofensywę, jeżeli chodzi o żółto-czarnych. W Hoffenheim też również duży potencjał, na pewno niosą się na tej fali zwycięstw, no i uważam, że tą bramkę Borussii będą w stanie chociaż jedną strzelić, bo więcej nas w sumie nie interesuje. A kurs to jeden czterdzieści, tak jak wspomniałem. Zamykamy nasz kupon sobotni. My muszę sobie tutaj jeszcze wpisać pięćdziesiąt złotych, przepraszam was bardzo. No i jest wpisane pięćdziesiąt złotych. Kurs to trzy dziewiętnaście, więc praktycznie taki jak wykręcamy na niektórych progresjach.
No i postaw zakład w sobotę, jak widzicie, kupon już miga, no i czekamy, aż zamiga na zielono. No a ja przenoszę się już do niedzielnego kuponu, gdzie również mam dla Was trzy typy. Zacznijmy może od mojej ściągawki. No i widzę już, że wybrałem dla Was mecz z Ligi Angielskiej, ale nie hit niedzielnego, niedzielnych starć, czyli nie Chelsea-Tottenham. Zresztą na Chelsea-Tottenham możecie znaleźć kurs dziesięć na samą bramkę Chelsea, więc bardzo serdecznie zapraszam do zapoznania się z ofertą promocyjną od Superbet. A ja przenoszę się do spotkania również w Londynie, natomiast dziś Crystal Palace podejmuje, dziś w niedzielę, Crystal Palace podejmuje Liverpool, no i zauważyłem, że na Liverpool dość wysoki kurs jak na dzień dzisiejszy. Pewnie będzie spadał, jeżeli chodzi do niedzieli. No jeżeli stawiacie kupon niedzielny troszeczkę wcześniej, no to możecie złapać to na wysokim kursie. Dlaczego tak to wygląda? No dlatego, że w Liverpoolu lekkie absencje są. No i do, do, dokładamy do tego oczywiście Puchar Narodów Afryki, gdzie rywalizowali, chyba już Sadio Mane nie rywalizuje, ale na pewno Mohamed Salah i Sadio Mane, on pewnie znalazłoby się tam jeszcze inny, parę innych graczy. Stąd też taki kurs, a nie inny. Liverpool wczoraj poradził sobie w pucharze bez problemu z Arsenalem. Uważam, że z Crystal Palace również to zrobi, niezależnie od tego, jaki ten skład do wyboru będzie miał Jurgen Klopp. Będzie tą drużynę potrafił ustawić. No i te trzy punkty, bardzo ważne trzy punkty w kontekście gonienia Manchesteru City w tabeli B. Liverpool przypisze sobie do konta. Kurs to jeden sześćdziesiąt, właśnie no zwycięstwo The Reds w tym spotkaniu. No i ja patrzę w ściągawkę, a tam na rozkładzie Bundesliga. Bundesliga, a konkretnie spotkanie pomiędzy Hertą Berlin w stolicy Niemiec a Bayernem Monachium. I od razu powiem, że nie będę stawiał tutaj na gola Roberta Lewandowskiego, choć tak się może zdarzyć. Jeżeli chcielibyście postawić tutaj w zakładach specjalnych na Superbet taki zakład, jest to możliwe. Polecam zwycięstwo Bayernu i bramkę Roberta. Ja natomiast pójdę po prostu w czyste zwycięstwo Bayernu. Wiem, Bayernowi w Berlinie ciężko się gra, ale trzeba w końcu przełamać tą pasę. Z tego co wiem, ma nie sypać śnieg w końcu w Berlinie, jeżeli chodzi o spotkanie Herthy i Bayernu, bo ostatnimi czasy lubi sypać właśnie, kiedy te dwie drużyny się razem spotykają. Bayern pokazał ostatnio skalne klasę i wygrał na wyjeździe cztery zero. Dziś również wyjazd, w niedzielę również wyjazd z zespołem według mnie o, może nie o klasę, ale o pół gorszym w tym sezonie od Köln. jeden dwadzieścia pięć, zwycięstwo Bayernu to jest drugi typ na niedzielę. No i ostatni typ, no to już kolejna faza Pucharu Narodów Afryki. Skończyła się faza grupowa, przechodzimy teraz, łączymy się, łączymy drużyny w pary, przechodzimy do fazy pucharowej. No i mamy dziś taką ciekawą, w niedzielę, taką ciekawą parę, tylko sobie przeklikam, nie piłka ręczna.
No i mamy ciekawą parę, którą jest Nigeria i Tunezja. Tunezja, która nie sprostała wyzwaniu Gambii i Mali w grupie. E, zakończyła e, swój udział właśnie w, na tej fa- w tej fazie na trzecim miejscu. No i e, szczęśliwie awansowała z tych drużyn z trzeciego miejsca do kolejnej fazy i trafiła na Nigerię. Nigerii, która zajęła w swojej grupie pierwsze miejsce, to dość przekonująco, te zwycięstwa Nigerii naprawdę były dość wysokie, chyba jedne z najwyższych, jeżeli chodzi właśnie o cały Puchar Narodów Afryki, a zwłaszcza to z Algierią, gdzie wcale nie byli takimi murowanymi faworytami. Algieria miała nóż na gardle, ale to już jest, to już jest historia. Zagrają oni z Tunezją i tak jak wspomniałem wcześniej, Tunezja w tym turnieju nie pokazuje absolutnie nic. Teraz uważam, że Nigeria będzie kolejnym katem Tunezji i to na tym się zakończy przygoda Tunezyjczyków w tym pucharze, a Nigeryjczycy według mnie są jednym z faworytów do zdobycia w ogóle całego tytułu Pucharu Narodów Afryki. No i trzy typy, jak widzicie, zamykamy nasz kupon, a kurs się wykręcił dość wysoki, bo aż cztery dziesięć, pięćdziesiąt złotych tradycyjnie na niedzielę postaw zakład. No i czekamy, aż się ładnie zazieleni. To by było na tyle, jeżeli chodzi o moje propozycje na zbliżający się weekend. No i oczywiście obiecany konkurs dla nowych graczy Superbet. Już tłumaczę, co trzeba zrobić. Po pierwsze, zarejestrować się z kodu P B V I P, który jest pod opisem filmu, o którym, i o którym wspominałem na samym początku odcinka. Z tego kodu macie naprawdę bardzo dużo korzyści, jeżeli chodzi o konto na Superbet. Wpłacacie pięćdziesiąt złotych i piszecie pod postem na Facebooku, tam odpowiedni post dzisiaj o trzynastej wleci, swój nick z Superbet. Nic więcej, żadnego meczu, żadnego typowania, nic więcej, po prostu swój nick z Superbet zaraz po zarejestrowaniu się i wpłaceniu pięćdziesięciu złotych i już macie koszuleczkę, koszuleczkę, szalik i piłkę lubianej drużyny, oczywiście wybranej, to od Was zależy, co Wam wyślemy. Już niektóre fanty trafiły do naszych graczy, co możecie zobaczyć w poprzednich odcinkach lub na Instagramie, tam też wstawiałem w stories właśnie te zdjęcia z fantami od graczy. No i co? To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. My widzimy się w poniedziałek o trzynastej z tradycyjną progresją. Miejmy nadzieję, że już z pierwszym progiem. No i co? Żegnam się z Wami. Do zobaczenia. Miłego weekendu, zieloności. Cześć!